Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. No i na serwerach jest event Dragana. Wystartował w środę, ja też to nagrywam w środę. Wy to widzicie w piątek. No i postaram się pokazać wam, co tam ogarnąłem przez te kilka godzin, od kiedy ten właśnie Dragan jest. Teraz na ekranie widzicie właśnie klipy, jak otwieram te skrzynki z mrocznych pastwisk, siarkowe pustkowie, stanowisk wykopalisk Dragana i nocny lodowy las. Polecam każdemu naprawdę porobić sobie te questy i pootwierać te skrzynki, bo z nich dropi naprawdę duża ilość drakenów. Może wypaść VIP na tydzień, znaczy może musi wypaść VIP na tydzień z którejś ze skrzynek. Drakeny, poza tym mroczne monety, runy, to naprawdę bardzo się opłaca robić te questy, więc polecam jak najbardziej. Ja właśnie je wszystkie zrobiłem. No i zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to możecie zostawić łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał, bo zbliżamy się już powoli do 300 subów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba. Możecie też wbić na Discorda, bo już coraz więcej osób tam jest, bo ponad 50. I w ogóle też jeśli macie jakiś ciekawy pomysł na nazwę, bo dalej ten nasz Discord jest bez nazwy, to napiszcie właśnie w komentarzu. Ta, która najbardziej mi się spodoba, po prostu ją zostawię i będzie to nazwa właśnie Discorda. No i dobra, myślę, że już bez przedłużania przejdźmy do giereczki. Tak, zobaczcie. Gdy sobie właśnie robiłem ten event, to wbiłem na plac boju Czarnych Rycerzy. I na początku wbiłem na Infernala 1, no i poszło bez większych problemów. No i udało mi się właśnie zdobyć ten amulet Czarnego Rycerza. Tak on się prezentuje. Później poszedłem na Infernal, właśnie na ten plac boju na Infernalu dwójce. No i trochę ciężej było, ale udało mi się też jakby zrobić go. No i dostałem taki amulet na tier 6 już. Nawet z jednym złotym bonem, więc spoko. Tak on się prezentuje. No i na Infernalu trójce jeszcze nie byłem. Myślę, że pod koniec eventu przejdę się na tego Infernala trójkę i spróbuję. Może się uda. To wtedy miałbym ten amulet już na 7 tier. To byłoby fajne. Ale jeśli nie, no to jak najbardziej na 6. Na razie mi wystarczy. Tak mi się wydaje, że na razie dla mnie to jest spoko. Więc też jak sobie to założę, to zwiększa dużo mi ten damage, ten właśnie amulet. Więc spoko, spoko, jak najbardziej. Z kolejnych rzeczy był event pustynny właśnie, ta, nie pamiętam nazwy tego, ale wielka pustynia tam była, tak, i udało mi się go zrobić. Teraz na ekranie tak samo macie jakby pasek, że go zrobiłem. No i mam 6 skrzyń esencji. Więc super, otworzymy sobie właśnie na tym odcinku i zobaczymy, jak nam esencje wypadną. Tutaj mamy jakieś jeszcze mieszki, bo powoli zacząłem właśnie robić ten event. No ten pierwszy pasek to poszedł szybko. No i ten drugi, to myślę, że będzie dość ciężkie, żeby go zrobić. Ale w sumie fajne nagrody, jakiś święty rubin, więc spoko. No i później już tylko Dragan i Dragan. No ale na razie trzeba ten drugi pasek zrobić, więc właśnie teraz tą pelerynką będę przez te 3 godziny próbował jak najwięcej wyfarmić tego drugiego paska, który jest no ciężki. Znaczy no długo czasu trzeba spędzić i jest to mozolne, ale będę to farmił i mam nadzieję, że jak najszybciej to wleci. No i co? Czy coś jeszcze? Chyba nie. Więc powoli lecimy z tym Draganem. Na Draganie samym w sobie byłem, nie wiem, może z 3 razy. No, więc tak to wygląda. Na razie wolę się skupić po prostu, żeby ten drugi pasek zrobić. Później będę łaził po prostu Dragana. No i chyba tyle. Mamy tą skrzynię esencji. Chciałbym ją otworzyć teraz, więc no, trzymajcie kciuki, może wypadnie coś fajnego. <laughs> No to fajnie, esencja wigoru. Esencja wigoru trucizna. Ok. Esencja wigoru zwykła, ok. Esencja wigoru, ok. Ok, wigoru, tylko fioletowa, a to była niebieska. I esencja wigoru. No powiedziałbym, że średniawy ten drop, nawet bardzo. No szkoda, myślałem, że coś lepszego jednak wypadnie z tych skrzyneczek. No ale jest co jest, mamy tutaj te esencje. Tak samo z tego eventu stworzyłem sobie esencję wigoru ogień plus lód. Tutaj mam te dwie, ale mam jeszcze dużo tych itemków, o właśnie, to harmoty. Mam ich dużo, więc w razie czego zawsze mogę sobie skraftować więcej. Tak samo mam troszkę tych. Więc to tam siedzi. No i dobra, otwórzmy sobie jeszcze może mieszki. Tam zostawiłem. No, jakieś tam słabe mieszki raczej wypadły, więc nic kozacnego. Tutaj pokazywałem wam te amulety. Tutaj właśnie te, nie wiem, trzymam to sobie. Przytopię to zaraz. Tutaj właśnie z tego eventu esencjowego. O, tutaj tylko te dwa itemki mi wypadły. Ale no to tam pokażę wam. I tutaj jakieś runy, bo właśnie jak już mówiłem, z tych skrzyneczek te runy powypadały, więc sobie powsadzałem. Szybkość ruchu do butów. I co tam jeszcze nowego mi wpadło? Zaraz obczaję. Szkody dla tego przedmiotu. Tutaj też mi do hełmu powpadały, z tego co pamiętam. I nie wiem, czy coś tam jeszcze. Pewnie tak, ale już nie pamiętam. Więc fajnie, no. Zawsze tam trochę większy progres wpadł. No i dobra. Teraz wymyślę, co możemy robić, więc widzimy się za chwilę.
Okej, no i wpadłem na genialny pomysł. Pójdziemy sobie i do nocnego lodowego lasu i tutaj pofarmimy. Odpaliłem sobie tak samo tą pelerynkę już. Zacznę po prostu na odcinku, a dokończę używanie jej już poza. No bo dzisiaj będę w nocy właśnie farmił. Mam nadzieję, że jak najwięcej tego postępu. W ogóle za ten postęp kolejną nagrodą jest mieszek, więc fajnie, fajnie. Znaczy 5 mieszków, więc jakieś fajne kamyczki, mam nadzieję, polecą. I za dzień i 13 godzin, czyli gdy wy to widzicie, to już jest, ale u mnie jeszcze nie ma, jest właśnie sezon PvE, sezon rankingowy. Więc no oprócz Dragana to jeszcze właśnie ten sezon rankingowy, więc dużo rzeczy do roboty. Więc myślę, że będę chciał wam powrzucać troszkę więcej tych odcinków, bo też ostatnio ograniczyłem się do tego jednego w tygodniu i no troszkę mało to było, tak mi się wydaje, więc postaram się, a wiadomo też, że nigdzie się teraz nie wychodzi, więc tego czasu jest, więc postaram się wrzucać więcej tych odcinków z Drakensanga, przynajmniej te dwa w tygodniu. Mam nadzieję, że to jakoś mi to siądzie. Tak, teraz jestem zmotywowany, więc mam nadzieję, że szybko mi ta motywacja nie zejdzie i tych odcinków z Drakensanga będą się pojawiać, tak jak właśnie mówię. I miałem coś jeszcze mówić, <laughs> ale... A dobra, no i chciałem też coś oprócz Drakensanga nagrywać. Wiadomo, ten Minecraft, który mamy sobie tą serię, ale też jakieś na przykład gierki z widzami, czy to na przykład gierki z widzami w CS-a, czy coś takiego, jakieś skiny, tak mi właśnie taki do głowy mi pomysł przyszedł, więc myślę, że to takie pomysły, które będę starał się zrealizować, więc możecie zostawić łapkę, bo gdy widzę właśnie tą aktywność, to taka chęć do nagrywania mnie bierze. W ogóle też ten odcinek z Herolda ostatni to naprawdę robi furorę aktywności. Tam jest już około 50 łapek i naprawdę fajnie się ogląda. Więc to też mi mówi, że lubicie właśnie takie filmy, w których może muszę spędzić troszkę więcej czasu, ale ostatecznie fajnie się oglądają, więc postaram się robić ich właśnie dużo. Tylko też jakichś pomysłów teraz zbytnio nie mam, bo wiadomo, mógłbym, że każdy jeden like to... Oj, już by mnie smyknął, że każdy jeden like to na przykład jeden dragan, no tylko to ciężko strasznie byłoby się z tego wywiązać, bo musiałbym... O, już myślałem, że ten kostium, nie? Taki farcik na odcinku będzie. Wstawiłbym na samym starcie tego odcinka i taki kozak by było. Ale niestety nie ma tak dobrze.
No ale wracając, więc z tym Draganem, no raczej nie byłoby to realne, na przykład jakbyście zostawili 40 łapek, no to 40 tych pereł to jeszcze jakoś, może bym jakoś wyfarmił, tak? Ale załóżmy, że każdy komentarz i łapka to by był jeden Dragan, no to i byłoby 40 powiedzmy łapek i 60 komentarzy, no to 100 razy Dragana, no to ciężko byłoby wyfarmić te przeklęte perły. Ale no myślę, że coś jeszcze wymyślę, coś, co będzie w miarę spoko. I tak samo są to monety społecznościowe. Ja na żadnym ze swoich filmów jeszcze o tym nie wspomniałem. Jakoś właśnie nie wiem czemu. No i są te monety, je można dostawać za oglądanie streamów, z tego co tam dobrze myślę. I po prostu zagranie, wtedy pojawia się taki event, no i tam jest taki pasek i można sobie te monety nafarmić. A poza tym z kodów są te monetki też. Ja mam ich 80 z samych kodów, bo nie robiłem tych eventów. Oj, sorry, walnąłem tutaj w biurko. Nie robiłem tych eventów, bo myślałem, że te monety to takie średnie najeżdża, że to w sumie nic ciekawego nie daje. Aż po prostu poszedłem do tego kupca, u którego można to kupywać, znaczy kupywać za te monetki. No i zobaczcie. No to od końca. Tutaj premium na 3 dni, premium na 2 tygodnie. Zobaczcie dalej, tutaj jakieś mapki, no to to akurat słabe. Ale smocza skóra Herolda to tak samo można kupić, więc no wow, za 500 tylko. I tyle, ile ja to próbowałem tą skórę wyfarmić, teraz mogę sobie ją kupić za 500. A już mam 90, więc no jakby myślę, że będą te monetki wpadać i ostatecznie kupię sobie tą smoczą skórę. No chyba, że do tego czasu mi wypadnie i jak skraftuję już ten płaszcz Herolda, to okaże się, że jakiś super mi wypadł. No a w to raczej bym nie wierzył, więc uzbieram te monetki i będziemy je, myślę, wydawać tutaj na tą właśnie skórę. Okej, no ale tak mi się wydaje, że to chyba byłoby na tyle. Myślę, że kolejny odcinek raczej też będzie pewnie z Dragana. I pewnie zbicie już stricte Dragana, tak? Bo teraz jakby no troszkę właśnie nie robię go, trzymam sobie te przeklęte perły, bo na salę po prostu, tak? Na tą salę, a żeby ona, ta wielka sala to się nazywa, ale żeby tam wejść, to muszę mieć ten tajemniczy zwój, no a żeby go mieć, no to muszę ten drugi pasek zrobić, więc no bez niego ani rusz.
Tak samo też bicie Dragana teraz by mi się nie opłacało raczej, bo no nie leciałby mi ten postęp. Więc skupiam się teraz na tym drugim pasku. No i chyba nie przedłużam, bo zostały mi, bo ten czas płaszcza mi leci, więc no nie ma sensu, żebym tutaj się rozwodził. W tym odcinku to by było na tyle. Ja teraz sobie lecę właśnie farmić ten drugi pasek. Jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić łapkę, możecie zasubskrybować kanał. Zapraszam na kolejne produkcje. Trzymajcie się, no i cześć, pa pa.